Kiedy w roku 2010 po raz pierwszy przeleciałem nad oceanem, przez 10 godzin siedząc w ciasnocie fotelika ogromnego samolotu, wylądowałem w Ameryce Południowej, w Brazylii. Wszystko było inne. Potem szybki przelot takim tramwajem powietrznym, jak gdyby liniami TAM do Manaus i zaczęła się prawdziwa przygoda. Wylądowaliśmy rano. Było chłodno, około 25 stopni. Potem miało być już tylko cieplej i cieplej. Temperatura w Manaus, niedużym 1,5-milionowym miasteczku, które jest stolicą stanu Amazonas, dochodziła chwilami do 35-40 stopni w cieniu. Ale to jest specyfika Amazonii. Manaus jest największym miastem Amazonii właśnie, jednym z znaczących miast Brazylii. Samo miasto jest ciekawe. Ma burzliwą historię. Na przełomie XIX-XX wieku przeżywało swój ogromny boom. Wtedy to w Europie pojawiło się zapotrzebowanie na kauczuk. Bogaci panowie z Manaus zdobywali swoje majątki w takim tempie, że nie mieli pojęcia, co z tymi pieniędzmi robić. W czasach, kiedy 100 dolarów wystarczało na roczne utrzymanie jednej rodziny, oni 100 dolarówkami przypalali sobie cygara. Indianie zbierali dla nich kauczuk i dostawali za to zupełnie drobne pieniądze, pozwalające się utrzymać. Oni natomiast statkami wysyłali kauczuk do Europy, zarabiając kilkadziesiąt tysięcy procent, no i stawiali swoje niezwykłe rezydencje, które można do dzisiaj oglądać w Manaus. W roku 1896 kilku takich baronów kauczukowych zmówiło się i postawili potężną operę. Do dzisiaj można oglądać Teatro Amazonas na 701 miejsc, do którego materiały ściągnięto z Europy. To były czasy, kiedy żony tych baronów kauczukowych ściągały wodę mineralną z Europy, no bo ta miejscowa to tak nie bardzo. Nawet swoje ubrania wysyłały do prania do Europy.
Bo po co to robić na miejscu? Oczywiście te ubrania wracały po wielu miesiącach, uprane pięknie, ale miały ich zapewne tyle, że nie cierpiały na deficyt szmatek. W tym Manaus wylądowałem w 2010 roku. Po świetności miasta, które upadło po 20 latach, kiedy nasiona kauczukowca zostały przemycone gdzieś indziej, nie zostało zbyt wiele. W tym Manaus wylądowałem i zobaczyłem resztki. To było miasto duże, tętniące życiem, ale prawie nieremontowane. Jedynie sama opera, dużym nakładem odrestaurowana parę lat wcześniej, świeciła blaskiem. A reszta niesamowita plątanina kabli, popękane ulice, odrapane domy. I gorąc, gorąc, gorąc. Manaus teraz przeżywa swój drugi boom, tym razem turystyczny. Dzięki dużym pieniądzom zasilającym budżet miasta odrestaurowuje się powoli. Nas jednak wówczas interesowało nie samo miasto, choć przyjemnie było je zwiedzić. Następnego dnia po nocy w hotelu Santa Maria zeszliśmy do portu i popłynęliśmy w pierwsze niezwykle atrakcyjne miejsce. Manaus leży nad Rio Negro. To jedna z największych rzek Ameryki Południowej. Zaczyna się gdzieś tam w Kolumbii i płynie sobie spokojnie przez właśnie Kolumbię, przez Wenezuelę, aż wpływa do Brazylii. Nie ma paszportu, <laughs> ale jej wolno. Natomiast nas interesowało miejsce, w którym Rio Negro się kończy, a kończy się dokładnie w miejscu, gdzie wpada do potężnej Amazonki. Amazonka to rzeka kontrowersyjna, zwłaszcza w Polsce, ponieważ przez całe lata nikt nie wiedział, gdzie ta ogromna rzeka się zaczyna. Niektórzy twierdzili, że najdłuższą rzeką świata jest afrykański Nil, który ma 6800 kilometrów. Ale on jest prościutki, łatwo go było zmierzyć. W roku 1996 Jacek Pałkiewicz, polski podróżnik, eksplorator, poprowadził międzynarodową ekspedycję wysoko w Andy i wykorzystując kilkanaście elementów naukowych, czynników badawczych, geologów, glacjologów, geografów, międzynarodowa ekspedycja dotarła wreszcie do miejsca, które zostało uznane za źródło Amazonki. To był początek wysoko położonego strumienia Apacheta. Dzięki tym obliczeniom Peruwiańskie Towarzystwo Geograficzne w 10 lat później uznało odkrycie Jacka Pałkiewicza, postawiło tam tablicę. No i dziś Peruwiańskie Towarzystwo Geograficzne uznaje, że Amazonka zaczyna się właśnie tam, a to oznacza, że ma aż 7100, 7200 kilometrów. No rzeka jest nieuregulowana, więc ona co roku ma inną długość, czasem 7300, ale jest na pewno dłuższa od Nilu. I do tej rzeki wpada jej największy dopływ Rio Negro. Dzieje się to o godzinę drogi stateczkiem od Manaus. Tam popłynęliśmy. Szerokość rzeki już wówczas była zachwycająca, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do naszych rzek. Odra, o, piękna polska rzeka, Wisła, królowa rzek wszystkich. Co to za rzeka? Ileż to ma? 2,5 kilometra maksymalnie gdzieś tam za Płockiem. My wpłynęliśmy na rzekę, która miała 7, 10, 15 kilometrów szerokości. A dlaczego tyle? No bo była pora sucha. Wiedziałem, że kiedy spadną deszcze za miesiąc, półtora, to w tym miejscu Amazonka będzie mieć ponad 30 kilometrów szerokości, a tam dalej u ujścia ponad 300 kilometrów. Trudno sobie wyobrazić. Taka odległość jak z Wrocławia do Warszawy to jest szerokość rzeki. Gdyby ktoś zbudował most i jechał 100 km na godzinę, no to po 3 godzinach byłby na drugim brzegu. Ale na Amazonce nie ma ani jednego mostu. Popłynęliśmy. Znałem to miejsce ze zdjęć. No bo jeśli się wpisze spotkanie rzek, Amazonka, Rio Negro, no to setki fotografii wyjdą, ale nic nie odda wrażenia. Kiedy ten niewielki stateczek płynie w stronę słońca, po Amazonce, która jest jak kawa z mlekiem, taka brudnawa, taka tocząca ogromne ilości piachu i ziemi, czasem żółta. I nagle zbliżamy się do kreski. No może trochę krzywej, rysowanej przez pijanego Franka, ale jednak kreski. I za tą kreską rzeka jest czarna. Jak zresztą nazwa wskazuje, Rio Negro, czyli rzeka czarna. I przecinamy tę kreskę, jesteśmy na Rio Negro, więc sternik obraca kołem, zawraca i znów przecinamy kreskę, znów jesteśmy na Amazonce. Zygzakowaliśmy tak przez całą godzinę. Miejsce niesamowite, bo Rio Negro spotyka się z Amazonką. I to jest dobre stwierdzenie. Ona nie wpada, ona się spotyka. I obie te rzeki przez wiele kilometrów płyną obok siebie Nie mieszając się. Mają tak różną gęstość, tak różną temperaturę, że długo, długo się nie mieszają. Wiele kilometrów dalej, gdzieś na zakręcie, zaczyna się robić już taka kawka zalana świeżo mlekiem, która jeszcze nie została zmieszana. Nawet delfiny, co było niesamowite, te takie brzydale z takimi baniami na głowie, nawet te delfiny zastanawiają się przez chwilę, bo było widać, że zatrzymują się, zanim przepłyną do Amazonki. I z powrotem, kiedy z Amazonki przepływają do Rio Negro, zatrzymują się i patrzą, gdzie by tu przeskoczyć, a przecież to woda i to woda. No ale mają widocznie jakieś opory. My nie mieliśmy, zygzakowaliśmy, wróciliśmy pełni wrażeń do Manaus, które czekało na nas, czekało od dawna. Amazonkę, pamiętam, przepłynął w 1540 roku Francisco de Orellana. Jeden z konkwistadorów, zbójów, którzy zapoczątkowali zniszczenie całej cywilizacji inkaskiej, zniszczenie ich bibliotek, zaprzepaszczenie wiedzy, no i wymordowanie bestialskie 90% mieszkańców tamtych terenów. On przepłynął tę rzekę i prawdopodobnie od przywiezionych przez niego różnych nazw wzięła się nazwa Amazonka. O przygodach Francisco de Orellany porozmawiamy sobie przy okazji. Tymczasem, jeśli tylko macie ochotę, przynajmniej raz na 2 lata organizuję wyprawę do Brazylii, choćby po to, żeby zobaczyć kawę z mlekiem przy spotkaniu rzek. Pomijając takie miejsca jak Rio de Janeiro czy Manaus, chociaż one same z siebie też są ciekawe. Zapraszam.